Dzień dobry, z tej strony Marcin z kanału Po pas w pieprz. Czas na Phnom Penh News. Zapraszam serdecznie. Dodaję, iż jest to tylko dodatek do kanału właściwego, wartość ekstra, natomiast sam kanał to daily vlog, który możecie obejrzeć gdzieś pomiędzy tymi newsami. Zapraszam na wiadomości. Pamiętacie być może historię lwa, którego trzymał obywatel chiński, wynajmujący tutaj dużą willę w stolicy kraju, w Phnom Penh. Dziki lew, lwica właściwie, chyba, została mu pierwotnie odebrana i przekazana do zoo, a po protestach właściciela i udowadnianiu, jak bardzo związani są ze sobą ten lew i właściciel, dzięki interwencji samego premiera Hun Sena lew został mu zwrócony przy jednoczesnej prośbie o wzmocnienie ochrony, w sensie podniesienie wyższego ogrodzenia. No i cóż, i wiadomość sprzed chwili. Lew, który jak okazuje się nazywa się Dark Mind. Nie wróży to dobrze. Został dzisiaj rano przyłapany, jak chodzi sobie sam po ulicach Phnom Penh na BKK1. To jest jakieś 400 metrów w linii prostej od mojego shophouse'u. I bez właściciela, bez nikogo, po prostu wydostał się na zewnątrz i chodzi po ulicach. Jego zdjęcia w tej chwili krążą w sieci. Nie mam pojęcia, jak sytuacja dalej się potoczy. To jest wiadomość dosłownie sprzed 5 minut. Zaraz będę dzwonił do żony, żeby nie otwierała shophouse'u. <clears throat> Spośród 755 pracowników, którzy pracowali w Tajlandii, obywateli Kambodży, którzy powrócili po tym, jak granica z Tajlandią została czasowo otwarta. Wszyscy są oczywiście badani na obecność wirusa. Okazało się, że 20% z tych osób jest zarażona C19. Stanowi to liczbę 151 osób, ponieważ większość z nich przekracza granicę w punkcie stworzonym specjalnie do tego, w Banteay Meanchey. Liczba osób zarażonych w tym właśnie dystrykcie jest zatrważająco wysoka. Do tego stopnia, że wojsko zaangażowało się w tej chwili w pomoc w organizacji tymczasowych obozów przesiedleńczych, można by tak powiedzieć, kwarantannowych. Wysłano w tej chwili 20 ciężarówek ze sprzętem, który ma ułatwić odbycie kwarantanny zaraz po przekroczeniu granicy. Ambasada Indii w Kambodży obchodzi 75. rocznicę odzyskania niepodległości przez Indię. Gratulacje składają wszyscy oficjele na ręce pana ambasadora, doktora Devaniego Uttama Knochegrady.
Rozpoczęła się kampania szczepionkowa trzecią dawką, tak zwanym boosterem. W tej chwili odbywa się ona w Kampong Chhnang, w bazie wojskowej, która się tam znajduje. Wszyscy, zarówno wojskowi, jak i osoby pracujące w tym ośrodku, dostają w tej chwili trzecią dawkę szczepionki. Jak podają władze, w ciągu ostatnich 2 dni granicę z Tajlandią przekroczyło 2000 osób, pracowników, którzy do tej pory utknęli w Tajlandii przed zamkniętą granicą. Teraz, korzystając z chwilowego otwarcia, wszyscy próbują wrócić do domów. Także robi się ostry tłum, spore zamieszanie i tak jak mówiłem przed chwilą, bardzo duża część z tych osób jest zarażona wirusem. Jak podają władze, konstrukcja tamy, która budowana jest w Battambang, w prowincji Battambang, w dystrykcie Kramrieng, tama, która ma być w stanie skumulować miliony litrów sześciennych wody, zostanie ukończona jeszcze w tym miesiącu. Ma ona wspomóc zarówno elektrycznie, jak i nawadnianie terenów okolicznych. Jeżeli rzeczywiście będzie pomocna, to bardzo się cieszę, że będzie ukończona tak szybko. Ostatnia informacja dzisiejszych newsów to informacja o tym, że do grona trzech dotychczasowych hoteli, luksusowych hoteli, w których można odbyć kwarantannę po przylocie do Kambodży, powiększa się o kolejny hotel. Jest to hotel sieci Sofitel i staje się on tym samym czwartym luksusowym hotelem, który możemy sobie wybrać jako miejsce obowiązkowej kwarantanny po przylocie do Kambodży. Przypominam, $2000, ale za to możecie sobie wybrać jeden z czterech luksusowych hoteli. To wszystko, jeśli chodzi o newsy. Tymczasem czas na sport. A w nim informacja, iż władze Metfone Cambodian League podjęły decyzję, iż do finałowej rundy rozgrywek przechodzi 8 drużyn, które zajmowały do tej pory najwyższe miejsca w tabeli, czyli 8 pierwszych miejsc w tabeli. Te drużyny automatycznie przechodzą do rundy finałowej bez kończenia tej rundy meczami, ponieważ nie wiadomo, kiedy będą mogły drużyny wrócić na boisko. W związku z tym znamy już 8 drużyn grupy mistrzowskiej. To wszystko, jeśli chodzi o sport. Czas na prognozę pogody. Prognoza pogody dzisiaj z Ratanakiri. Do mojego przyjazdu codziennie tutaj padało i to czasami bardzo mocno. Jeszcze kiedy ja przyjechałem tutaj Rankiem było bardzo mglisto właśnie ze względu na parującą wodę po deszczu nocnym. Tymczasem od mojego przyjazdu non-stop słońce i non-stop gorąco. Nie tak gorąco jak w Phnom Penh, ale bardzo ciepło jest. Wygląda na to, że dzisiaj będzie również kolejny piękny i słoneczny dzień. To wszystko w dzisiejszych wiadomościach. Życzę Wam pięknego dnia, miłej pracy, spokojnej, dobrego odpoczynku. Zapraszam Was na odcinek popołudniowy oraz na kolejne newsy w dniu jutrzejszym. Tymczasem dzięki i do zobaczenia.